Cześć, dzisiaj już kolejny odcinek z serii Strategie Mistrzów Cashflow, a dzisiaj poopowiadam Wam troszeczkę o szczęściu w biznesie. Oczywiście pomyślicie sobie, no, co ma szczęście wspólnego, a w szczególności w biznesie, z grą Cashflow. Otóż ma i to bardzo dużo. No bo wyobraźcie sobie, jeśli zagracie w grę planszową Cashflow, to macie za zadanie wyjście z tak zwanego wyścigu szczurów. Co to oznacza? Oznacza to, że powinniście dążyć do tego przez godzinę czasu gry, aby wyjść z tak zwanego wyścigu szczurów, zdobyć przychód pasywny. A przychód pasywny jest na przykład z najmu nieruchomości, z różnych biznesów, które generują stałe dochody co miesiąc. No i teraz, jeśli w grze, w trakcie jej trwania przyjmiesz postawę taką pasywną, troszkę zachowawczą, nie będziesz ryzykował, będziesz chciał grać bezpiecznie, no to wówczas będziemy mówili o braku szczęścia, że niestety nie udało ci się. No ale dlaczego tak? Ponieważ w grze Cashflow, żeby zdobyć ten przychód pasywny, aby właśnie wyjść z wyścigu szczurów, musisz wyciągać cały czas karty transakcja, mała lub duża. Ponieważ jeśli staniesz na pole zielone, których jest większość właśnie na planszy, to wówczas musisz podjąć decyzję i wyciągnąć jedną z tych kart. Albo małą transakcję, albo jeśli lubisz ryzyko i kręci cię to wszystko, adrenalina i tak dalej, no to wtedy być może warto wyciągnąć dużą transakcję. No i teraz, co ma z tym wspólnego w ogóle szczęście? No bo niektórzy uczestnicy, kończąc tą grę, mówią, że no mieli szczęście, bo na przykład w tych transakcjach udało im się zdobyć, kupić jakieś akcje, na przykład tanio i zrobili to, kupili dużą ilość. Później sprzedali i mieli dzięki temu pieniądze do dalszego inwestowania. Czytaj większą gotówkę. Jeszcze inni mówią, że zdobyli nieruchomość, kupili ją. Też była to fajna nieruchomość za niską cenę i też powiodło im się w trakcie gry jej sprzedaż, aby zdobyć większą gotówkę na dalsze inwestycje. No ale jeszcze jest druga strona medalu, czyli ci uczestnicy, którzy mówią, no ale ja w grze nie miałem szczęścia.
Zabrakło mi czasu, czyli było jego zbyt mało. Albo cały czas musiałem brać kredyty, bo zwalniali mnie z pracy. Albo też wyciągali <laughs> bardzo często kartę nieprzewidziane wydatki i to powodowało, że pogrążali się coraz bardziej, czyli ich koszty życia w tej grze się znacznie zwiększały, a to powodowało, że ich droga do przychodu pasywnego nagle bardzo, bardzo się wydłużała. No i teraz znowuż, co ma do tego szczęście? Otóż szczęście w tym przypadku według mnie jest wtedy, kiedy okazja spotyka przygotowanie. Co to oznacza? Oznacza to, że jeśli wyciągasz karty okazja, no to jakby przez chwilę zastanawiasz się, co z tą okazją zrobić. I teraz, jeśli jesteś przygotowany, zarówno finansowo, jak i mentalnie, że tak, ta transakcja, wezmę ją, kupię, rajcuje mnie to, bawi mnie to, na przykład inwestowanie w nieruchomości. Innego uczestnika gry może wręcz pasjonować to, że będzie kupował akcje, nie? A wręcz nieruchomości nie. I to właśnie przybliża do tego tak zwanego szczęścia, jeśli te transakcje nabywasz i one powodują to, że zdobywasz przychód pasywny w grze, a o to właśnie tutaj chodzi, żeby wyjść z wyścigu szczurów. No albo nabywasz różne aktywa właśnie, które są w tych oto kartach, po to, żeby je na przykład sprzedać i wygenerować dużą gotówkę, no i kupić jakąś porządną, wielką transakcję. To jest oczywiście jedna ze strategii. Czyli tak jak powiedziałem, szczęście jest wtedy, kiedy okazja spotyka przygotowanie, czyli wyciągam tą okazję, ona jest ich wiele nawet, ale jakby czy ja osiągnę sukces, czy też nie, to powoduje to jakby to, co mam w głowie, czyli jeśli podejmę decyzję, jeśli jestem na to przygotowany finansowo, jeśli jestem przygotowany na to mentalnie. No bo jeśli byśmy teraz powiedzieli o braku szczęścia, no to jest sytuacja taka. Wyciągam okazję i czytam ją i mówię, to nie dla mnie. Nie, nie mam pieniędzy. Nie, to nie to. I odkładam kartę. Ewentualnie odsprzedaję innemu graczowi, bo taka opcja również istnieje i w prawdziwym życiu też ma miejsce.
No i teraz sytuacja odwrotna, a propos dalej szczęścia oczywiście, bo tak jak powiedziałem, szczęście jest wtedy, kiedy okazja spotyka przygotowanie i tych okazji jest dużo, one przebiegają ci cały czas przed oczami zarówno w realnym świecie, jak i tutaj w trakcie gry. I teraz, jeśli jesteś przygotowany, robisz to, co słuszne i potrzebne. Ale może być sytuacja odwrotna, polegająca na tym, że ty jesteś przygotowany, bo masz pieniądze, masz gotówkę, masz zasoby ludzkie, logistyczne, twoja mentalność, twoje myślenie jako prawdziwego przedsiębiorcy pomaga ci w tym. No ale nagle może być sytuacja taka i w biznesie, jak i w grze cashflow, że nagle nie ma tych okazji. I wówczas niektórzy uczestnicy właśnie w trakcie gry, albo najczęściej po jej zakończeniu, mówią, że nie mają szczęścia. Także jestem ciekaw Waszych opinii, co sądzicie na ten temat, bo to szczęście, które dany uczestnik ma lub go nie ma w trakcie gry, w zupełności da się przełożyć naprawdę na życie nasze takie codzienne, na życie biznesowe. Czyli szczęście jest wtedy, kiedy okazja spotyka przygotowanie. Trzymajcie się. Hej!